Witajcie. W ubiegły weekend do naszego wspaniałego polskiego nadwiślańskiego Bantustanu przyjechała reprezentacja mężczyzn z zagranicy, którzy parają się niecodziennym, nietuzinkowym zajęciem, gdyż jest to podrywanie kobiet. Pułasi, bo o nich mowa, czyli Pick-up Artists, którym odcinek poświęciłem jakiś czas temu. Cały możecie sobie zobaczyć na YouTubie. Postanowili wybrać się do naszego nadwiślańskiego raju matrymonialnego, żeby powyrywać polskie dziewczyny. Ola Boga, jak to możliwe? Samce z innych miejsc przyjeżdżają wyrywać. Ja pierniczę. Takie mniej więcej głosy były od strony prawicowej tych mężczyzn, najbardziej tych bardziej konserwatywnych. Powiedziałbym raczej kakserwatywnych niż konserwatywnych, bo konserwatystów nie chcę tu obrażać. Kim jest kakserwatysta? No to jest taki mężczyzna, który zbyt emocjonalnie podchodzi do kobiecego stylu życia <laughs> i jej zachcianek, spełniając je, bardzo często wpisując się w kanon tak zwanego simpa. To jest właśnie kakserwatysta. Niby konserwatywny, ale tak naprawdę feminista. Wszystko zrobi dla panci. Takie głosy płynęły z prawej strony. Lewa strona natomiast, w szczególności kobiet, bo lewicowi mężczyźni, umówmy się, nie mają za dużo do powiedzenia w kwestii relacji, nikt ich nie słucha, nikt ich nie szanuje. Więc kobiety zrobiły na Reddicie post. Autentycznie słowo Reddit usłyszałem pierwszy raz od jakichś 10 lat. Reddit zawsze kojarzył mi się z pewną subkulturą piwniczaną. I nie wiedziałem, że kobiety mogą siedzieć na czymś takim i tam gdzieś generalnie pisać, że to jest jakaś forma utrzymywania kontaktów i przekazywania informacji odnośnie swojego życia. Jakie moje zdziwienie było, gdzie zobaczyłem właśnie, że kobiety dalej używają tego czegoś. Więc skoro ktoś pisze na Reddicie i uważa, że jest kobietą, albo podaje się za kobietę, to jest albo mężczyzną, albo jest wyjątkowo nieatrakcyjną kobietą siedzącą w piwnicy, tak zwaną femcelką, czyli odmianą żeńską incela. Więc nasze femcelki na Reddicie napisały, że mężczyźni przyjeżdżają, podrywają, próbują swoich sztuczek, często nagrywają, one się boją wychodzić z domu. Wiecie co? To jest kolejna akcja, <laughs> która w ogóle nigdy się nie wydarzyła. <laughs> Dlatego, że kobiety, które nie mają zbytnio powodzenia, bardzo by je chciały mieć, więc demonizują działania innych ludzi, w szczególności mężczyzn. To jest ta sama technika, co stosują właśnie blackpillowcy, żeby obniżać wartość, mówić, straszyć, podwyższać neurotyczność, żeby finałowo osoba nawet nie spróbowała swoich szans w stosunku do relacji z inną płcią, zakładając, że to nie ma sensu, to się nie uda, zawsze będzie źle. Były też inne posty. Były posty, że właśnie ktoś się boi, ktoś został zaczepiany. To wszystko na Reddicie, na piwniczanym forum dla femcelek w jakiejś sekcji. O co właściwie chodzi w tym wszystkim?
Żeby w ogóle rozwiązać to zagadnienie, musimy się skupić przede wszystkim na tym, jakie powodzenie mają nasze rodaczki. Jedną Julkę ostatnio już wyjaśniałem w kwestii tego zainteresowania obcokrajowcami. Tam dużo raczej nie było tych obcokrajowców, także niestety Julka powodzenia nie ma wśród zagranicznych chłopaków. Ale naszym gwiazdom wydaje się, że są najpiękniejsze na świecie i to jest nasz problem, to jest nasza wina. My to stworzyliśmy, to jest nasz mit, że Polki są najładniejszymi kobietami na świecie. Niczym mantrę powtarzamy to z jakichś ksiąg pisanych przez średniowiecznych poetów, cały czas wdrażając się w dysonans poznawczy, bo nauka uważa coś zupełnie innego. Mamy takie narzędzie, które nazywa się Gender Attractiveness Gap. W skrócie jest to gap właśnie. Gapy są na przykład do pay gapów, czyli różnic w płacach, a tutaj chodzi o atrakcyjność między płciami. I teraz mamy na przykład Filipiny. Mamy Filipińczyków i Filipinki. Czy Filipińczycy są atrakcyjni? Ewolucyjnie. Nie, nie są. Są niscy, są wątli. Raczej nie mają tego czegoś. Ale Filipinki mają owszem troszeczkę bardziej płaskie noski, ale są generalnie szczupłe, mają egzotyczną urodę, podobno są też konserwatywne bardzo, czyli rodzinne, przywiązane do domu, nie odwalają szop, przynajmniej takie stereotypy i takie założenia chodzą. Mężczyźni kiedyś stworzyli coś takiego jak Passport Bros, czyli mężczyźni, którzy wyjeżdżają ze swojego kraju, w którym mieszkają, w celu szukania sobie żony. Pułasi a Passport Bros to coś innego, bo paszporci chcą mieć relacje, a pułasi chcą podrywać. I mieć krótkie relacje, głównie. No i ci mężczyźni powyjeżdżali do Filipin, gdzie znajdowali sobie zwyczajnie żony, partnerki, kobiety, z którymi można było żyć. I to jest tak zwana emigracja matrymonialna. Kiedy najczęściej właśnie, bo kobiety tego nie robią, kobiety nie wyjeżdżają do innych krajów, chyba, no masowo przynajmniej, chyba że tak jak nasze Polki do Anglii powyjeżdżały i tam sobie znajdowały angielskich mężczyzn na przykład, żeby podnieść swój status, tak. Mężczyźni chcą spokoju i rodziny, kobiety chcą podniesionego statusu z mężczyzną wyższym w SMV czy w hipergamii po prostu najzwyczajniej. Bogatszym, bardziej zamożnym, prezentującym bardziej luksusowe życie lub jego styl. Więc mamy tych paszport brosów, którzy powyjeżdżali, ale do Filipin nigdy nie wyjeżdżały kobiety, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, bo to jest najbardziej atrakcyjny kierunek, właśnie Stany, Filipiny. Kobiety nigdy nie wyjeżdżają do Filipin. Nie szukają sobie filipińskich mężów. Dlaczego? Bo oni mają niższy status. To jest tak samo jak Polacy, mężczyźni polscy, którzy powyjeżdżali do Anglii, nie mogli sobie tam znaleźć partnerek ze względu na to, że prezentowali sobą niższy status. Jesteś emigrantem, właściwie imigrantem i nie masz pieniędzy, średnio znasz język, twoje wykształcenie w moim kraju nie ma żadnego znaczenia, kim ty jesteś. I pracujesz na jakiejś taśmie. Tak podchodzą do tego kobiety. Natomiast kiedy na przykład rozpoczęła się wojna na Ukrainie i Ukrainki zaczęły przyjeżdżać tutaj, to Polki były bardzo zniesmaczone tym, że są inne kobiety. Więc nasze Polki zaczęły się bardzo mocno oburzać ze względu na to, że Ukrainki tu przyjeżdżają i wyrywają polskich mężczyzn. Żebyście sobie, moi drodzy przyjaciele, w szczególności mężczyźni, zdali sprawę z tego, że ten kryzys, o którym się nas straszy, to tak nie do końca dotyczy właściwie mężczyzn, to bardziej dotyczy on kobiet. To kobiety są bardziej tą sfrustrowaną stroną. My sobie radzimy, najwyżej mamy swoją jeszcze głupkowatą strategię, taką, która się nigdy nie wydarzyła w ewolucji, nazywa się pornografia i najzwyczajniej możemy zaspokoić swoje popędy i potrzeby, nie wiążąc się w żadne relacje. Ja wiem, zaraz ktoś powie,
Pornografia, jak Paweł możesz, to nie jest realizowanie alfa samczego imperatywu biologicznego przekazywania genów.
no ale przekazywanie genów musiało być skorelowane z przyjemnością. Z jakiegoś powodu mamy orgazmy. Kobiety też mają orgazmy, więc ewolucja musiała nas przekonać do tego, żebyśmy mieli dzieci, bo jak będziecie robić to, to będzie wam przyjemnie. A jak jest przyjemnie, to jest fajnie, tak? Więc chcemy mieć więcej przyjemności, czyli więcej dzieci. No ewolucja lubi nas przekonywać. Gdyby dzieci brały się na przykład z tego, że trzeba by było się stykać pośladkami i nie byłoby z tego powodu orgazmu, to gwarantuję wam, żebyśmy bardzo szybko wymarli. Ale jak tylko dostaliśmy coś miłego, jakieś strzały dopaminy i z tego biorą się dzieci, to od razu zaczęło się to jakoś rozwijać i Neandertalczyków rozwaliliśmy w drobny mak. Także kiedy Ukrainki poprzyjeżdżały do Polski, panie były bardzo złe. No bo to jest zabieranie potencjału SMV z danego kraju, tak? A mężczyźni nie są hipergamiczni. Tam jakaś Ukrainka, która pracuje na kasie w Biedronce, ale jest fajna i nie drze mordy i nie robi awantur i nie jest roszczeniowa, jest lepsza dla niego. On oczywiście nie wie, że na Ukrainie jest statystyka rozwodowa w wysokości 70% już przed rozpoczęciem wojny. On nie ma zielonego pojęcia, że te kobiety mają tak ogromne wymagania w stosunku do mężczyzn i niczym się nie różnią od Polek, tylko po prostu wydaje mu się, że one są lepsze albo są bardziej ugodowe na początku. One są takie same jak Polki, to się nic nie różni. Ale mamy pewne wyobrażenie na temat właśnie tej nacji. No i że wrzop za 200, tak się ta gra kręci. Wszystkie płcie kombinują, jak tu wyjść najlepiej na swoim, jak tu najmniej stracić, jak najwięcej zyskać. Więc mamy emigrację na przykład kobiet, które widzą na przykład Hiszpanów na wakacjach, którzy je tam adorują. Ci Hiszpanie są inni, są bardziej egzotyczni. To jest coś takiego, to chyba się nazywa egzofilia i endofilia. Eksponowanie na zewnątrz zainteresowania inną nacją oraz niechęć do innej nacji. Nie mówię tutaj o rasizmie, bo to coś zupełnie innego. No i ci Hiszpanie są atrakcyjni, są inni niż Polacy. Bo trzeba też powiedzieć, my jako naród nie jesteśmy w szczycie atrakcyjności, nie jesteśmy alfa samcami i najpiękniejszymi kobietami. Nasze geny, no, nasza haplogrupa nie jest jakaś super rewelacyjna. Teoretycznie nie ma czegoś takiego jak grupa słowiańska, ale mamy ten specyficzny wygląd. Mówi się, że mamy twarze jak ziemniaki. Już angielscy podróżnicy chyba w 1920 opisywali, że Polki starzeją się jak kartofle, po prostu jak kartofle. Młode są fajne, ale na starość przybierają kształt właśnie ziemniaka i są okrągłe i w ogóle dużo gadają, są niemiłe, grubiańskie i tak dalej. Więc takie już były opisy naszych sąsiadów. To nie zmienia faktu, że jak młoda, fajna Polka przyjedzie do Anglii, to deklasuje na pewno Angielki. No, jak ktoś mieszkał w Anglii, to wie, jak Angielki wyglądają. Są ohydne. Dlatego Skandynawowie, kiedy za czasów Wikingów najeżdżali na Wielką Brytanię czy tam Anglię, to zabierali najpiękniejsze kobiety, a Anglicy zostali z tym, co zostało. No i tak właśnie Skandynawki są fajne, według nas. Ten geomaxing jest bardzo fajny, co? Ciekawe w ogóle ta koncepcja tego, jak my między nacjami chcemy się wiązać, co jest dla nas atrakcyjne. Jeszcze do Azjatek nie doszedłem. I są ci Pułasi. Ci Pułasi przyjechali do Polski podrywać. Dlaczego? Dlaczego do Polski, a nie do Niemczech? Dlaczego na przykład do Polski, a nie do Turcji? No i tu będzie banger. Bo Polki są brzydkie. A przynajmniej za takie się uważają. Autentycznie. To nie są moje słowa, to nie jest mój wymysł. Polki w badaniach statystycznych 22% z nich określiły się jako atrakcyjne. W ogóle robienie badań do gapu jest bardzo nie na miejscu. Rozumiecie, że to jest cholernie kontrowersyjna kwestia. Kto jest ładniejszy w danym kraju, mężczyzna czy kobieta? Dlatego też takich badań nie robi się już. Mamy erę politycznej poprawności i to jest efekt szuflady. Nie wyszło, co chciałam, no to do szuflady. Grantodawca nie uzyskał takiego wyniku, jaki by chciał, no to nie publikujemy. Nie? I to jest problem. To jest właśnie problem, bo w psychologii ewolucyjnej co wyjdzie, to wyjdzie. No trudno, tak jest, nie? Czy się to podoba, czy nie. Dlatego psychologia ewolucyjna ma status jednej z najbardziej replikowalnych gałęzi psychologii. Dlatego tak bardzo jej nie lubią, bo no, nie można jej uznać za dobre czy złe. Ma to w dupie. Mówi jak jest. Czemu te Polki są brzydkie, albo przynajmniej uważają siebie za takie?
22% Polek uznało, że są atrakcyjne. 80% nie. A u mężczyzn? Mężczyźni bodajże w 40% stwierdzili, że nie są wystarczająco męscy, 60% stwierdziło, że jest okej. To są badania na małych grupach. Ciężko jest to przenieść na całą populację oczywiście, dlatego że mówię, te badania nie są robione. Trzeba by było sprawdzić to. Mamy Twittera, możemy zrobić w sumie ankietę. Ale te badania ponowili. Zrobili coś zupełnie innego. W jednym z dzienników, chyba Styl, albo coś innego, opublikowano badanie, w którym kobietom w Polsce coś odwaliło i to na grubo. Kobiety nie postrzegają siebie jako atrakcyjne, kiedy są atrakcyjne fizycznie. Kobiety w tym badaniu postrzegały siebie jako atrakcyjne w momencie, kiedy miały zarobki, status, wykształcenie, jakąś posiadłość, najlepiej w dużym mieście, w Warszawie oczywiście. Czyja to jest strategia seksualna? Hajs, wygląd, tak, muskulatura, ludzie, jakieś dobra materialne, status, wykształcenie, wszyscy patrzą na... Czyja to jest strategia seksualna? Kobiet? No nie. To jest strategia seksualna mężczyzn. Kobietom się coś naprawdę odkleiło. Realizują męską strategię seksualną i wtedy chcą uważać siebie za atrakcyjne, a mężczyźni i tak patrzą na cycki i dupy. Bo tak biologicznie jesteśmy stworzeni. Naprawdę mężczyzn nie interesuje, ile masz fakultetów i ile masz doktoratów zrobionych. Interesuje mężczyzn to, oczywiście masz być inteligentna, ma się z tobą dać porozmawiać, ale mężczyzn interesuje to, czy w łóżku jest fajnie. To jest przede wszystkim, a nie jakie ty masz wykształcenie. No i kobiety poszły w bardzo złą drogę. Zaczęły realizować tą męską strategię reprodukcyjną i zaczęły wymagać od mężczyzn, żeby oni się dostosowali. A mężczyźni powiedzieli, ni hu, hu, nie ma takiej opcji, w ogóle nie ma takiej możliwości. Mnie tam twoja profesura nie interesuje, ale ta Iza, co ma 18 lat i ma sterczące cycki, no to co innego, nie? I wtedy zaczęło być, że grooming, że mężczyźni uwodzą małe dzieci i że i co to jest? To jest racjonalizacja starych bab. To są właśnie te sfrustrowane stare baby, które przerąbały swoją młodość na studiach, w korporacjach i teraz stawiają wymagania, z których mężczyźni się śmieją w twarz.
I te właśnie stare baby mają największy ból dupy o to, że przyjeżdżają mężczyźni, którzy podrywają młode kobiety i to mężczyźni z zagranicy, bo ten mężczyzna z zagranicy to powinien tą starą Jadwigę podrywać. Tą starą Krystynę, tą 40-letnią babę z emocjonalnymi uszkodzeniami, która potrafi tylko obsługiwać ekspres. I ten czad hiszpański czy angielski ma z nią rozmawiać, a nie z młodymi dupami w Polsce, więc uważajcie na siebie, dziewczyny. Uważajcie, nie pozwólcie się uwieść, odrzucić. No i teraz kakserwatyści teraz jeszcze dostają spazmów, bo inni przyjeżdżają młode dupy wyrywać. I to jeszcze nie masowo, tylko po prostu zrobili sobie jakiś kurs weekendowy w Warszawie i ten kurs nie był dobrej jakości, bo wiem, kto to robił i nie było to fenomenalne zjawisko i większość razy dostał kosza najzwyczajniej, ponieważ kobiety mają tak wysokie te standardy, nawet już młode, że teraz to chyba trzeba mieć z 2 metry minimum, żeby w ogóle zagadać do kobiety. To nie nam peron odjechał. Tutaj w ogóle cały dworzec został skasowany, nie? I przeniósł się na inną planetę. Wirtualnych wymagań, nierealnych oczekiwań i totalnego odklejenia. Także Pułasi w Polsce niestety dostali lekcję tego, że Polki, mimo tego, że wyglądają na starość jak kartofle, to mają tak ogromne wymagania, że i tak im nic nie dadzą. I generalnie ten kraj jest stracony. Jest tu brudno, zimno, jest tylko ta Warszawa, w której trzeba nakręcić każdy serial o romantycznej miłości i pokazać te kilka bloków. I ten kraj generalnie nie jest atrakcyjny pod względem rynku matrymonialnego. Tak jak już powiedziałem, większość kobiet w Polsce uważa siebie za nieatrakcyjne, większość mężczyzn uważa siebie za atrakcyjnych. I jeżeli wyjdziecie na ulicę na przykład, to spotkacie większość mężczyzn, którzy są ze średnio wyglądającymi kobietami. Bardzo średnio wyglądającymi. Większość kobiet w Polsce no niestety nie jest zadbana. Mamy też problemy z otyłością, ale ktoś powie, tak, mężczyźni. Mężczyzna może być trochę bardziej otyły, bo ma zupełnie inny, rozszerzony fenotyp. Naszym rozszerzonym fenotypem jest nasza strategia seksualna, czyli gromadzenie kapitału, znajomości, wpływów, ekskluzywnych dóbr, rozpoznawalności i statusu generalnie. Kobiety nie mają rozszerzonego fenotypu. Rozszerzony fenotyp kobiet nie jest atrakcyjny dla mężczyzn. Tego nikogo to nie interesuje, co ta kobieta osiągnęła w tym swoim życiu. Czy my spuszczamy się z jakimiś tenisistkami? Nie, chyba że mają fajne tyłki. Wtedy tak, wtedy spermiarstwo się odpali.
No i kobiety same zapędzają siebie do tego dołka, a na starość jeszcze doznają ogromnych skurcz macic postmenopauzalnych ze względu na to, że ten książę na tym białym koniu, ten hiszpański, nie przyjechał, że no, Polka miała dostać wszystko, zasługuje na wszystko, ale nie dostaje. I teraz jest frustracja, ból, wyparcie, negacja i trzeba napisać w internecie o incele, o płasi, wyrywają, albo gorzej, manipulują, toksyczne, redpillowe, manosferyczne, kabalistyczno-gnostyczne i inne takie gówno odklejone. Trzeba to napisać teraz w ramach właśnie wyparcia. W ramach tego, że masz spierdolone życie, kobieto. Masz 40-45 lat na karku. Nie zanosi się na to, żeby się cokolwiek zmieniło. Miałaś być silna i niezależna. A jest dupa dupa i robisz kawkę szefowi. No i za chwilę cię zwolni, bo jesteś stara już. Już się nie przydajesz. A tam Iza, ta 18-letnia, co właśnie za chwilę pójdzie na studia i zrobi też marketing i administrację, ona cię zastąpi zaraz. Się o to w ogóle nie martw. Jesteś absolutnie nie warta dla społeczeństwa nic. I tak to właśnie wygląda. Polska nie jest rajem matrymonialnym. Tutaj nie przyjeżdżają hordy obcokrajowców wyrywać nasze piękne, cudowne Polki. Nie widzimy na ulicach perskich książąt obwożących swoimi Bentleyami zwykłe polskie dziewczyny. A w szczególności te 40-letnie. No właśnie. Takie rzeczy się nie dzieją. I nigdy takie rzeczy się dziać nie będą. Nie jesteśmy rajem. A Polki to nie są najpiękniejsze kobiety na świecie. Są kobietami. Są niektóre wspaniałe, są niektóre śliczne, ale są...
Wiecie co? Nienawidzę dorosłego życia. Wróciłam o 20 do domu. Czeka na mnie resztka czarnej kawy, bo zapomniałam kupić mleko. W lodówce dwie zeschnięte tygodniowe parówki. Tatiana spierdoliła mi usta i wypłukał mi się kolor.
Jakie są. Takie jest życie. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.